Galeria Olimpia przygotowała kolejną atrakcję dla wszystkich swoich klientów. W piątek 12 lipca uroczyście otwarto nietypową wystawę.
Staramy się, żeby to miejsce było nie tylko miejscem zakupów, ale miejscem kultury, rozrywki, zabawy, szczególnie zabawy dla dzieciaków, bo to jest najwdzięczniejszy nasz przyszły być może klient.
Na terenie galerii można podziwiać bajkowe samochody pochodzące z filmu Auta. Na najmłodszych klientów Olimpii czekają Zygzak McQuinn, Złomek, Luigi, McMission oraz traktorek. Wystawa potrwa do 28 lipca.
Modele z bajki auta są wystawione w środku, wewnątrz galerii, natomiast jedno z aut jest też mobilne.
Tak, pojazd Flintstonów jest mobilny i zaprasza dzieciaki na darmową przejażdżkę wokół parkingu jako główna atrakcja.
Wszystkie auta można obejrzeć, dotknąć oraz zrobić sobie przy nich zdjęcia.
Uważam, że bardzo fajny pomysł, jeżeli chodzi o te auta. Tematyka, wiadomo, typowo dziecinna. Ekspozycja jak najbardziej na 5+. Dzieci mają niesamowitą frajdę. Rodzice też, jak przed chwilą zaznaczyłem. Jest na czym oko zawiesić nie tylko przez młodszych, ale również i starszych uczestników dzisiejszej imprezy.
Które auto jest twoim ulubionym?
Złomek.
Złomek? A dlaczego ten złomek jest taki fajny?
Bo tak.
No bo tak, ale co jest w nim takiego szczególnego?
Że w środku skręca.
I za co jeszcze lubisz złomka?
Za to, że ma haczyk.
A Zygzak też się podoba?
Tak.
No ja myślę przede wszystkim, że dla dzieciaków to jest wielki rarytas i takich gabarytów zabawki myślę, że robią furorę.
No, syn jest ogromnym fanem samego Zygzaka McQueena i całej ogólnie bajki, bo w sumie wszyscy wspólnie, całą rodziną oglądaliśmy obie części i bardzo miło spędza się przy niej czas, także, a już takie autka na żywo, gdzieś tam to dla dzieci ogromna frajda. No i zresztą widać, co tutaj się dzieje, <laughs> jest ogrom, tłum dzieciaczków.
Przypominamy, że wystawa bajkowych pojazdów potrwa do 28 lipca. Zachęcamy do skorzystania z tej niepowtarzalnej okazji i odwiedzenia Galerii Olimpia.